Dzień dobry, nazywam się Anna Strzelecka i jestem partnerem odpowiedzialnym za projekt CRIDO Szkolenia. Nieubłaganie nadciąga rok 2022 pełen podatkowych wyzwań. Te wyzwania związane są przede wszystkim z rewolucją podatkową, jaką zafundował nam pakiet Polski Ład. Mając na uwadze rosnące potrzeby szkoleniowe, przygotowaliśmy dla Państwa wiele ciekawych warsztatów, które można zakupić również w formie atrakcyjnego vouchera. Zapraszamy na nasze naprawdę dobrze przemyślane szkolenia, które tworzymy, mając w pamięci taką myśl Goethego, że wszystko jest trudne, zanim stanie się proste. Czyli mówimy o rzeczach nawet najbardziej skomplikowanych w sposób przejrzysty, tak aby pomóc Państwu przejść przez, jak to powiedziałam, rewolucję podatkową w sposób możliwie bezbolesny. Bo warto wiedzieć więcej.